P Z H L T V, jesteśmy w Tauron Arenie Kraków. Bardzo wygodnie jest właśnie w tym obiekcie. Przestronna kubatura tej hali, bardzo wygodne fotele. Chciałoby się tutaj posiedzieć i obejrzeć dobry hokej. Grzegorz Pasiut naszym gościem. Grzegorz, to nie będą jednak dla was miejsca, to będą miejsca przeznaczone dla kibiców. Wasze miejsce będzie tam na dole na lodzie, będzie pewnie ostra walka.
No tak, my będziemy się starali stworzyć właśnie to widowisko, dla którego kibice tutaj będą mogli sobie fajnie siedzieć i oglądać dobry hokej.
Zastanawiam się, jakie ty masz skojarzenia teraz, spoglądając na ogrom tej hali, na to, czego będziemy świadkami od dziewiętnastego do dwudziestego piątego kwietnia.
Myślę, że bardzo dobrej imprezy, bo na to chyba wszyscy czekamy, a patrząc jak wygląda jeszcze bez lodowiska ta hala, no nie trzeba mówić dużo o niej. Pokazuje to, jak będzie wspaniała ta impreza.
Można było znaleźć opinię po Pucharze Polski, że w Tauron Arenie Kraków było jak w N H L. Rzeczywiście była ta namiastka takiego wielkiego hokejowego przedsięwzięcia podczas Pucharu Polski przy tych pełnych trybunach?
Ja myślę, że na pewno namiastka była tego, bo rzadko się zdarza, żebyśmy mieli okazję grać na takim obiekcie przy tak licznej publiczności i to było pokazane, że naprawdę warto organizować takie mistrzostwa.
Grzegorz, pochodzisz z Krynicy, ale twoje serce równie pewnie mocno bije dla Krakowa, z którym jesteś także przecież bardzo związany. Zagrać w, niejako w swoim domu to chyba dla ciebie coś szczególnego podczas tak wielkiej imprezy.
No dokładnie. Kilka lat spędziłem tutaj w Krakowie. Znam tutejszych kibiców, którzy naprawdę świetnie nas dopingują i teraz dołączenie jeszcze kibiców z całej Polski pomoże w tym, że naprawdę możemy dążyć do tego sukcesu, który sobie założyliśmy.
A co sobie tak naprawdę założyliście?
Myślę, że rozegrać każdy bardzo dobry mecz, bo każdy mecz tutaj będzie miał znaczenie. Nie ma tutaj faworytów, nie ma drużyn słabych, każdy z każdym może wygrać i myślę, że mamy szansę awansować.
Duże znaczenie mają te zwycięstwa w meczach tych wcześniejszych, podczas Euro Ice Hockey Challenge, czy też towarzyskich, z tymi rywalami, z którymi zmierzycie się podczas Mistrzostw Świata?
Ja myślę, że ma to bardzo duże znaczenie, bo wierzymy w to, że te mecze pomogą nam psychicznie wierzyć, że jesteśmy w stanie z tymi drużynami wygrać tak samo na mistrzostwach bo wygrywaliśmy z nimi na wcześniejszych turniejach i oni nie odbiegali umiejętnościami od nas.
Najwyżej w tym światowym rankingu jest Kazachstan. Rzeczywiście to jest taka drużyna, która wydaje się górować nad pozostałą stawką, czy też twoim zdaniem tak naprawdę poziom jest bardzo wyrównany?
Myślę, że ich uważa się za faworytów, dlatego że po prostu wielu zawodników gra w lidze K H L, a jak będzie naprawdę, czy oni będą prezentowali zdecydowanie lepszy hokej niż cała reszta, ciężko teraz mówić o tym.
A to jest tak, że ty gdzieś przeglądasz te składy tych rywali, czy też skupiasz się tylko na sobie, na polskiej reprezentacji? Analizujesz, jak mogą zagrać przeciwnicy już teraz?
No, niespecjalnie patrzyłem, a tym bardziej na Kazachstan, więc jak gdyby no, teraz koncentrujemy się tylko i na własnej pracy, którą my mamy do zrobienia, bo ona będzie najważniejsza.
Życzymy zatem owocnej pracy, bo to jest chyba najważniejsze i oczywiście równie dobrych rezultatów tej pracy już podczas zmagań w Tauron Arenie Kraków, gdzie teraz jesteśmy. Zmagań oczywiście podczas Mistrzostw Świata.